Nastąpić, białe światło musi się odbić przez pryzmat, który musi być przezroczysty jak szkło. Więc jakiekolwiek białe światło słoneczne uderza, kiedy widzimy tęczę, to musi być w kształcie pryzmatu, w który uderza. Tęcza zawsze tam jest, ale potrzeba ekranu, abyśmy mogli ją zobaczyć. Tęcza istnieje zawsze, ale widzimy ją tylko wtedy, gdy deszcz tworzy skondensowaną mgłę, niczym ekran. To dlatego widzimy mniejsze tęcze w ogrodowych zraszaczach. I ważnym jest wiedzieć, że tęcze, które widzimy w zraszaczach ogrodowych, zachowują ten sam kształt, co te, które widzimy na niebie. Ekran z mgiełki wodnej umożliwia nam zobaczenie załamanego światła tęczy, która zachowuje kształt swojego pryzmatu, np. szklanej kopuły. To naprawdę takie oczywiste. W ten sam sposób prawa gęstości i perspektywy są naprawdę tak proste. Ale tutaj robi się niewiarygodnie. Spójrz na ten obraz tęczy odbijającej się w oceanie. Zauważ, że kolory są odbijane tak jak w lustrze. A więc kolory są odwrócone. Fioletowy, indygo i niebieski, które są zawsze na dole tęczy. Tutaj w odbiciu tęczy są na górze. Teraz spróbuj tego samego w domu. I niech białe światło słońca świeci przez nią. Uzyskasz łukowatą tęczę, ponieważ pryzmat jest w kształcie kopuły. Dokładnie tak jak widzimy tęczę tu na ziemi. Powstaje tutaj podwójna tęcza, ale w przeciwieństwie do podwójnej tęczy odbijającej się w oceanie, kolory tu nie są odwrócone. Spójrz teraz. Czy widzisz to? Kolory górnej tęczy są odwrócone. To, co widzisz, jest odbiciem tęczy w szklanym firmamencie powyżej. Tak jak w lustrze i tak jak widzimy to nad oceanem lub jeziorem.
I wychodzi. Każde to odbicie to inna długość fali. Krople odbijają wszystkie długości, ale patrząc tęcza. Ile kolorów ma tęcza? 7. Jakie to są kolory? Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, indygo oraz fioletowy. Ten czerwony to jest ta zewnętrzna warstwa i po kolei warstwami do wewnątrz. Wewnątrz jest kolor fioletowy. Dlatego właśnie możemy zaobserwować, czy to wystarczy nalać do spryskiwacza i zapraszam ponownie.
Sunlight enters droplets of water, it's reflected off the back of the droplets. And as it moves from the air through the water and back into the air again, each color of the visible spectrum refracts or bends at a slightly different angle. The rainbow. But sometimes this process of internal reflection, primary rainbows stretch from 40 to 42 degrees from your line of refracting.
Oh my God, oh my God! Oh, <laughs> oh my God! Woo! Oh, <laughs> wow! Woo! Yeah! Oh my, oh my, oh my God, look at that. It's starting to even look like a triple rainbow. Oh my God, it's full on double rainbow all the way across the sky. <laughs> Oh my God. Oh my God. Bright. Oh my God, it's so bright and vivid. Oh! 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 It's so beautiful. Oh my God, what does it mean? <laughs> Help me. <laughs> Too much. <laughs> Tell me what it means. <laughs>